Witam, witam Was, moi kochani. Dzisiaj ponownie wpadam tutaj, aby podzielić się z Wami kolejnymi bardzo ciekawymi wiadomościami. Ale zanim to zrobię, chciałbym też Wam bardzo mocno podziękować za tak gorące przyjęcie wiadomości z przestrzeni, tak gorące przyjęcie całego cyklu, jak i wiele bardzo ciekawych komentarzy. I tutaj bardzo ważna informacja, moi kochani, na które postaram się odpowiedzieć, ale już nie w serii wiadomości na przestrzeni, a w serii, która będzie odnosiła się do rozszerzeń edukacyjnych o technologii Keshe. Także w tym miejscu chciałbym Wam podziękować, moi kochani, za wiele podzieleń, wiele łapek w górę i Waszą przede wszystkim obecność i mega, ale to mega potężne zainteresowanie czymś, czym <laughs> tak naprawdę powinniśmy być wszyscy zainteresowani. A dzisiejszym tematem, moi drodzy, będzie kolejne rozwinięcie całego procesu przechodzenia 3I Atlas przez Układ Słoneczny i skupienie się na głównym, najbardziej mistycznym, najbardziej niewiarygodnym, najbardziej niepowtarzalnym i jednocześnie chowanym pod dywan przez wszystkie agencje kosmiczne, w tym też najbardziej NASA, procesie podziału 3I Atlas przez niego samego w nim samym. Ten odcinek właśnie w całości poświęcimy temu, żeby zrozumieć to, że to nie jest nic nadzwyczajnego, jest to coś, w jaki sposób organicznie działa nasz wszechświat. Zapraszam, kochani, na materiał. A więc, moi kochani, tak jak wspomniałem to w dwóch poprzednich materiałach, ale także tak naprawdę w czterech ostatnich wydaniach wiadomości z przestrzeni, a tych dwóch ostatnich pod tytułem Jak to się dzieje i Podróż przez Układ Słoneczny, nakreślaliśmy sobie pewne elementy, do których albo poprzez które chciałem Was właśnie doprowadzić do tego momentu, abyśmy mieli większy obraz zachowania tego niesamowitego obiektu, którym jest 3I Atlas, a także zrozumieli jego inteligencję tak samo, jak my ją posiadamy. A więc, moi drodzy, dzisiaj główny wątek, wątek jego podziału, który tak bardzo mocno jest chowany i ukrywany przez wszystkie rządy tego świata, poczynając od Dalekiego Wschodu, a kończąc na Dalekim Zachodzie. Szczerze mówiąc, nie wiem, jaka jest wasza opinia na ten dziwny zbieg okoliczności, moi kochani, ale akurat największy shutdown od czasów pandemii w Stanach Zjednoczonych, który uderza we wszystkie jednostki pożytku publicznego, czyli takie jak banki, wszelkiego rodzaju urzędy, a przede wszystkim jednostki naukowe, takie jak NASA, zadziewa się dosłownie niespełna kilka dni przed przelotem 3I Atlas koło Marsa, gdzie ten punkt był najbardziej spektakularnym punktem, ponieważ wszelkie możliwe aparatury orbitalne zamieszczone wokół NASA, już nie tylko Amerykanów czy Chińczyków, mogły zinterpretować praktycznie z dokładnością co do pryszcza na twarzy każdy pojedynczy element, który występuje w 3I Atlas. I teraz nagle wszyscy milczą, żadnych zdjęć, żadnego elementu danych, które przeciekają do publicznej wiadomości. W zamian za to dostajemy co? Milczenie z tytułu Chin. Tam wszyscy uznają to za bardzo prawidłowe. Natomiast z punktu widzenia Stanów Zjednoczonych dostajemy bzdurne tłumaczenie, że NASA zbiera dane, ale tak naprawdę nie mogą ich opublikować, ponieważ, uwaga, nie mają pieniędzy. Bardzo ciekawy element, moi drodzy, bardzo ciekawa informacja. Natomiast co wypływa z Fundacji Keshe i nauk, a raczej otwartych publicznych wykładów Mehrana Tavakoli Keshe? A mianowicie, moi drodzy, wypływa przede wszystkim to, że tłumaczy cały proces od lat, a teraz to tłumaczenie ma swoiste uwieńczenie w rzeczywistym pokazaniu się danego obiektu w naszej przestrzeni, gdzie prędzej czy później Chiny, jak i Stany Zjednoczone będą musiały ściągnąć tą taśmę z ust i zacząć mówić. Czy będą próbowali mówić prawdę, czy będą próbowali to wykorzystać na swoją szalę? Moi drodzy, tutaj w tym momencie jestem ciekaw waszych przemyśleń, ponieważ każdy z nas gdzieś zbiera tą wiedzę z otoczenia i fajnie by było, jakbyście w komentarzu też mogli podzielić się krótkim sygnałem tego, jak wy to odbieracie. Ale wracając do tematu. Moi kochani, w momencie, kiedy 3I Atlas zaczął podróżować od zewnętrznych części naszego Układu Słonecznego, przekraczając kolejne, nazwijmy to, orbity, i tutaj też tylko nadmienię, że orbity rozumiane w dzisiejszym astronomicznym pojęciu są absolutnym, niewiarygodnym absurdem, którego nawet nie powinniśmy przyjmować, a postaram się to wytłumaczyć w też odcinku, gdzie nasi prasłowianie, nasi przodkowie doskonale rozumieli ten tryb i był on bardzo poprawny nie tylko w tym, jak go rozumieli, ale też jak układali pewne struktury swoich części żyć fizycznych właśnie do ich istnienia. Ale w momencie, kiedy przechodzi te nieforemne orbity, 3I Atlas zaczyna zmieniać swoją strukturę. Dlaczego? Ponieważ wewnątrz niego jest coś, co my nazywamy wolna plazma. Ta wolna plazma w momencie, kiedy wpada w środowisko pól magnetycznych naszego Układu Słonecznego, zaczyna budować skorupę zewnętrzną, taką, na jaką pozwala mu dana część naszego Układu Słonecznego. Co to znaczy? To znaczy się, że w momencie, kiedy mamy wodę w jakiejś temperaturze, to przyjmijmy, że temperatura to jest określona odległość od 3I Atlas od Słońca. I teraz im zimniejsza temperatura, tym on jest bardziej na zewnątrz, a im cieplejsza, tym bliżej Słońca. Czyli w momencie, kiedy go widzimy na zupełnie zewnętrznej strukturze, widzimy go jako lód, jako coś bardzo skondensowanego, ale w momencie, kiedy przechodzi już na przykład orbitę Jowisza czy Saturna, a więc jest gdzieś w środkowej części naszego Układu Słonecznego, wtedy ta woda zaczyna się podgrzewać, ale nie temperaturowo, a polami magnetycznymi. To jest bardzo ważne, moi kochani, żeby to zrozumieć. Te pola magnetyczne mają tak olbrzymi wpływ na środkową plazmę tego 3I Atlas, że w wyniku komunikacji plazmy wewnętrznej 3I Atlas, a wewnętrznej plazmy struktury Słońca powoduje to, że 3I Atlas zaczyna emanować zupełnie innymi materiałami, zupełnie innymi formami gazów, zupełnie innym kolorem Właśnie dlatego, że te dwa centra, i tu powtórzę jeszcze to raz, centrum wewnętrzne 3I Atlas i centrum wewnętrzne Słońca, korespondując ze sobą w absolutnej harmonii, układają między sobą linię komunikacji, której jednym z wyników jest też także jego zewnętrzna emanacja. Ta zewnętrzna emanacja z kolei ma olbrzymi wpływ na pewien bardzo tajemniczy, bardzo, bardzo mistyczny, ale jednocześnie bardzo ważny w podstawie swojego istnienia proces podziału 3EI w samym sobie. Co to znaczy? Tak jak wcześniej, moi drodzy, powiedziałem, 3EI harmonizuje się bezpośrednio z gwiazdą naszego układu i harmonizuje się bezpośrednio z jądrem każdej struktury, którą my dzisiaj nazywamy strukturą planetarną. W wyniku tej harmonizacji następuje pewnego rodzaju sprzężenie zwrotne, w którym jedne pola, czyli magnetyczne, są wysyłane do przestrzeni Układu Słonecznego, które są odbierane przez ciała niebieskie, a także przez każdego z nas, a także przez każde zwierzątko, żyjątko żyjące w Układzie Słonecznym. Tak samo my w formie komunikacji oddajemy, odbijamy tą falę, ale nie w sensie, że tą samą, tylko odbijamy tą falę z powrotem, wysyłając ją już jako swój znacznik. A więc my zaczynamy wchodzić w komunikację z 3I Atlas. Ponieważ wszystko dzieje się w absolutnie harmoniczny sposób, absolutnie pokojowy sposób, zachowując etos wszechświata, a więc nie jesteśmy tutaj, żeby was przejmować, okradać, zabijać. Jesteśmy tutaj, żeby zrozumieć, a w momencie, kiedy zrozumiemy, żeby móc dopasować siebie do was i was do nas. Więc absolutny element punktu zajęcia balansu. Ale wróćmy do tego podziału. W momencie, kiedy dochodzi właśnie do tego sprzężenia zwrotnego tych dwóch sygnałów, wysyłanego i odbieranego, 3EI w sposób bardzo organiczny, w sposób bardzo naturalny zaczyna doprowadzać do swojego wnętrza część energii, która pozwala mu, a raczej to my mu pozwalamy. My, mam na myśli tutaj cały Układ Słoneczny, pozwalamy mu na to, żeby on mógł sobie wziąć trochę więcej energii, bo potrzebuje tą energię do podzielenia się na mniejsze części. Troszeczkę to przypomina też, jak Keshe to tłumaczył, że w pewnym sensie 3I Atlas jest pewnego rodzaju Pstrągiem, który płynie w górę rzeki, żeby złożyć ikrę, a drugi pstrąg, który samiec przypływa, zapładnia te jajeczka. To właśnie nasz Układ Słoneczny jest taką górną częścią tej rzeki, w której właśnie ten łosoś, ten szyi atlas składa swoją ikrę. Ale żeby mógł złożyć swoją ikrę, musi pozyskać troszeczkę energii ze środowiska, nie wyrwać ją, nie ukraść. Po raz kolejny to zaznaczam, moi kochani, żebyśmy nie wpadli przypadkiem w tryb myślenia zwykłego człowieka. Tylko ta energia jest mu dana, jest mu wręcz ofiarowana na to, żeby on mógł się rozplenić. I w momencie, kiedy ta energia jest mu transmutowana, transmitowana z części wewnętrznej naszej gwiazdy, pozyskuje on energię, która, moi drodzy, w naszych obecnych wariantach technologicznych jest w jednym takim strzale kilkaset razy większa, i teraz uwaga, moi drodzy, aniżeli wszystkie elektrownie atomowe wzięte do kupy. Jeden impuls. Te impulsy, moi drodzy, występują w zależności od jego części przebywania w danej części Układu Słonecznego od 17 sekund do 17 minut frekwencyjnie, a więc z powtarzalną pewnego rodzaju częstotliwością występowania tych sygnałów. A więc, moi drodzy, jeżeli on robi to, załóżmy, co 17 sekund w tym najniższym wariancie, a w tym największym wariancie co 17 minut, to zobaczcie, moi drodzy, kiedy on już przebywa w Układzie Słonecznym kilka dobrych tygodni, ile był w stanie wytworzyć swoich własnych części, nazwijmy to w cudzysłowiu potomstwa, które jest dokładnie jego własną kopią. Stworzyłem człowieka na swoje podobieństwo. Na tak wiele, wiele różnych sposobów. Teraz skąd to wiemy, moi drodzy, żebyśmy też nie byli gołosłowni, przepraszam, bo tutaj parę osób też pytało, skąd my mamy taką wiedzę. A więc, moi kochani, z największą pokorą i szacunkiem dla was dziękuję wam za takie pytanie i od razu składam się sprytnie do odpowiedzi. Główne źródło tych wszystkich wiadomości z przestrzeni są wykłady Mehrana Tavakoli Keshe, które są publiczne, nadawane co czwartek. Co niedzielę, moi kochani, mamy spotkania Polskiej Grupy Poszukiwaczy Wiedzy, gdzie tłumaczone, i w tym momencie chciałbym podziękować niesamowicie dynamicznej grupie naszych tłumaczy za przepiękne tłumaczenie, gdzie jesteśmy w stanie w przeciągu 3 dni od oryginalnego warsztatu zaprezentować Wam tłumaczenie z napisami. Znajdziecie to oczywiście w zakładce Wykłady Keshego czy Wykłady Keshe Foundation tutaj na czasie spokoju, do których bardzo gorąco zachęcam. Więc to jest źródło. Teraz to źródło, czyli Keshe, opiera się na bardzo wielu też źródłach, w których sam bezpośrednio bierze udział. Tego wątku nie będę tłumaczył, bo rozmawiamy tutaj o podziale 3 i Atlas, a nie o historii Mehrana Tavakoli Keshe. Jeżeli mielibyście ochotę na taki odcinek, nie ma problemu, dajcie znać w komentarzu, ogarniemy dla Was temat. Ale wracając znowu na tory, więc to wszystko jest wyciągane z warsztatów MT Keshe, ale także, moi drodzy, dane, które powoli zaczynają przeciekać do internetu z tak zwanych Navy United States, czyli z marynarki Stanów Zjednoczonych, zaczynamy widzieć pewnego rodzaju potwierdzenia, które wynikają z sond i wielu instrumentów, które umieszczone są na dnie oceanów, że sygnały z 3I Atlas nie są wysyłane tylko i wyłącznie w obły radiowy sposób, ale docierają bezpośrednio do energetycznego centrum każdego ciała niebieskiego w naszym Układzie Słonecznym, co widać bardzo mocno w częstotliwościach właśnie 17-sekundowych lub 17-minutowych właśnie na tych urządzeniach ulokowanych na dnach oceanów. To jest jednym z największych problemów dzisiejszych rządów, które nie wiedzą, jak zareagować na to, aby przedstawić to publice. Przecież pamiętamy, moi drodzy, doświadczenie z lat 60., gdzie wprowadzono celowo, niecelowo, nie mnie to rozstrzygać, sztuczną inwazję Marsjan i jaką panikę to wywołało w społeczeństwie amerykańskim. Tu możemy mieć bardzo podobne odzwierciedlenie tego. Natomiast jak wykorzystają to rządy tego świata, które wszyscy wiemy, nieważne czy z prawa, z lewa, czy z góry, czy z boku, grają do jednej bramki, tworząc nam ten tak zwany ziemski teatrzyk, czy ubiorą to w Blue Beama, czy ubiorą to w jeszcze jakieś inne, bliżej lub dalej nieokreślone teorie spiskowe na ten temat, które wiemy stają się rzeczywistością w bardzo szybkim czasie, tego nie wiem, ale wiem na pewno jedną rzecz, że jeżeli Mehran Tavakoli Keshe z całym jego dorobkiem naukowym i z całym jego dorobkiem trzymania swojej własnej osobowości na wysokim poziomie jakości przekazywanych danych, nie pozwoliłby sobie, myślę, na to, żeby przerwać cykle nauczania, czego nie zrobił przez 16 lat, na 3 tygodnie, poświęcając to, i teraz uważajcie, moi drodzy, w całości 3 i Atlas. Więc ten podział, moi drodzy, ta cała rzecz została potwierdzona przez MT Keshe także, gdzie mówi nam się o jednym odłamku, 2, 3, 10. Natomiast według tego, co mówi MT Keshe w 611, w 610 i w 609 warsztacie poszukiwaczy wiedzy, wynika, że 3 i Atlas, moi drodzy, podzielił się mniej więcej na tyle kawałków, ile zwykły pstrąg jest w stanie znieść jako ikrę w górze rzeki. A więc mamy tego absolutnie tysiące, jak nie miliony różnych mniejszych, większych wersji tego samego życia, którym jest 3 i Atlas. Moi drodzy, ten podział jest bardzo ważny i bardzo fundamentalny do tego, żeby zrozumieć kolejny odcinek, kolejne wydanie wiadomości z przestrzeni, w którym będę właśnie chciał dotknąć tego elementu, w którym rozwiniemy ten temat o kolejne elementy powstawania nowej świadomości, nowego życia w Układzie Słonecznym. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę, dziękuję Wam ślicznie za każdą interakcję z nami i co, moi drodzy, zapraszam na kolejne wydanie i widzimy się na przestrzeni. Pa!